Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie w najnowszym filmiku na kanale Lakierowniczka. I dzisiaj przychodzę do Was z nową kolekcją firmy Neess, z pierwszym testem, z pierwszym wrażeniem odnośnie najnowszej wiosennej kolekcji, która właśnie została wprowadzona do sprzedaży. Jest to kolekcja składająca się z 6 lakierów hybrydowych, która nazywa się Kinomaniak. Stąd też element nawiązujący do tematyki właśnie całej kolekcji. I w kolekcji znajduje się 6 kolorów. Ich nazwy, jak zawsze w firmie Neess, są w pewien sposób powiązane z tematyką, są śmieszne i co przede wszystkim są w języku polskim, co zawsze w tej marce bardzo chwaliłam. I firma Neess wprowadziła nam do sprzedaży tym razem 6 kolorów, które idealnie do siebie pasują. W odróżnieniu od ostatniej kolekcji, którą pokazywałam Wam niedawno na kanale Lakierowniczka i kolekcja tamta nazywała się Hybryda jest kobietą, gdzie kolory były zupełnie różne. Tak tutaj macie jeden motyw przewodni, ponieważ każdy z kolorów jest kolorem pastelowym, bardzo rozbielonym, bardzo jasnym. Każdy kolor jest inny, ale łączy ich właśnie to, że są w tym samym odcieniu, w tym samym stopniu jasności, więc idealnie ze sobą pasują. Kolekcja, jak wspominałam, zawiera 6 kolorów, ja mam je w tej mniejszej pojemności 4 ml i za chwilę zobaczycie każdy z nich i zobaczycie fajne zdobienie. I buteleczki mają nazwę koloru tutaj, oczywiście tutaj macie oznaczenie koloru i jedna rzecz, która mnie zdziwiła, to nie ma tutaj oznaczenia koloru oraz numeru, co już w poprzednich kolekcjach było, więc nie wiem, czy to jest jeszcze niedopracowane, czy z powrotem zmienili sposób oznaczenia lakierów, ale mam nadzieję, że to oznaczenie wróci, bo ono na przykład mi bardzo ułatwiało sprawę, gdy lakiery były w szufladzie i z góry mogłam każdy kolor poznać. Teraz może przejdziemy do pokazania Wam tych wszystkich kolorów. Jeżeli chodzi o krycie, o odcienie, o to wszystko, to za chwilę zobaczycie sobie samodzielnie, możecie sobie same to ocenić. Numery kolorów zaczynają się od 7463 i idą po kolei jeden za drugim. Pierwszy kolor to wojownicza żaba ninja i jest to kolor zielony. Zieleń bardzo przyjemna, taka delikatna, jaśniutka. Oczywiście jak wszystkie kolory jest bardzo rozbielona. Kolor ten kryje, moim zdaniem, tak jak większość w kolekcji, kolorów po dwóch warstwach. Kolejny kolor, który Wam dzisiaj zaprezentuję, to jest karatepink. Może jest trochę różowy, ale powiedziałabym, że jest to bardziej kolor jasno-brzoskwiniowy. Fajnie wygląda sam na paznokciach, bo pięknie podkreśla opaleniznę przez to, że jest bardzo jasny, ale on jest idealnym tłem pod zdobienia. Kolejny kolor, czyli Słomianypatrol. Od razu przychodzi nam na myśl kolor żółty, bo jest to wersja rozbielona, ale nie tak zupełnie bardzo jasna. Bo miałam żółte takie mega jaśniutkie, takie bardzo blisko białego, a ten jest idealnie w punkt pomiędzy kolorem takim nasyconym żółtym, a kolorem białym. Kolejny to koralsamwdomu.
I tutaj oczywiście mamy odcień koralowy i ten koralowy kolor jest nieco intensywny. Te kolory są naprawdę pastelowe, ale one przez to, że są tak bardzo podbite kolorem białym, na opalonej skórze wyglądają niesamowicie odbijająco. Takie pastele w połączeniu z opaloną skórą dają efekt po prostu rewelacyjny. Kolejny kolor to Szarixibłękitnix i tą nazwę koloru musiałam powtarzać chyba z 10 razy, żeby weszła mi ona po prostu w nawyk. Jest to kolor błękitny, rozbielony i jest to odcień, który jest taki przyszarzały. On nie jest taki intensywny, on nie ma w sobie tej neonowości, on jest taki bardzo delikatny. Kolejny kolor to struśpędzifioł, który jest delikatnie fiołkowym, rozbielonym kolorem. I jest to jedyny kolor w całej kolekcji, który jest nieco gęstszy od pozostałych. I jest to kolor, który bardzo fajnie będzie się sprawdzał właśnie w połączeniu z pozostałymi. Jak możecie teraz sobie zobaczyć, cała kolekcja razem, wszystkie te kolory bardzo ładnie ze sobą wyglądają. I właściwie jak do mnie przyszła, to w pierwszym momencie chciałam po prostu pomalować sobie każdy paznokieć na inny kolor. Co prawda jednego by mi zabrakło, musiałabym któryś z kolorów wyeliminować. Natomiast wydaje mi się, że połączenie tylko i wyłącznie takich kolorowych, pastelowych odcieni będzie rewelacyjnie wyglądać. Trochę przypomina to wtedy takie kolorowe Skittlesy w wersji pastelowej. I to już wyglądałoby fajnie. Ale oczywiście nie będę Wam tu pokazywać malowania paznokci na gładko, no bo przecież musiałam wymyślić coś trochę ciekawszego. Więc dzisiejsze zdobienie zobaczycie sobie już za chwilę. Będzie to zdobienie, które będzie łączyło całą tą kolekcję. Po prostu nie mogłam wybrać. Patrzyłam na te kolory, mówię, kurczę, co by tu teraz zmalować? Nie chciałam znowu malować wzorów kwiatowych, bo ostatnio Wam trochę takich pokazywałam, więc jeżeli chcecie, możecie sobie tam wrócić. Chciałam zrobić coś innego, nie chciałam wzorów azteckich, bo również niedawno pojawiły się na kanale, więc postanowiłam zrobić coś bardzo nieregularnego. I to jest typ zdobienia, który ostatnio niesamowicie mi się podoba. Widzę, że również Wam, bo jak ostatnio pytałam Was o zdobienia, które Wam się podobają aktualnie, to bardzo duża ilość z Was wymieniała kolorowy miszmasz. No i dzisiaj coś takiego stworzymy. Najpierw pomalowałam sobie paznokcie w kolorze, no właśnie. Wybrałam praktycznie każdy z tych kolorów, odrzuciłam kolor fioletowy i odrzuciłam kolor zielony, jeżeli chodzi o malowanie pozostałych paznokci, czyli 4 paznokcie pomalowałam w kolorze jasno-brzoskwiniowym, Karate Pinks, błękitnym Szarixibłękitnix, żółtym Słomianypatrol oraz w kolorze tym koralowym Koralsamwdomu. Oczywiście jeden paznokieć pomalowałam serdeczny kolorem białym, cały na biało, również firmy Neess. Nałożyłam dwie warstwy koloru na wszystkie te paznokcie i przeszłam do malowania zdobienia. I początkowo chciałam zdobienie zrobić tylko na paznokciu serdecznym. Użyłam całej szóstki kolorów z dzisiejszej kolekcji Kinomaniak. Zaaplikowałam je w sposób nieregularny, kreskami, paćkami na tym białym paznokciu.
Utwardziłam w lampie, wzięłam sobie złotą folię transferową, która była mi niezbędna, żeby całość jeszcze bardziej podkręcić. Przyłożyłam ją nieregularnie na paznokciu serdecznym i przeszłam do dodawania elementów ozdobnych. I tutaj chodzi o to, żeby dodać elementy w kolorze czarnym, czyli bardzo kontrastowym do całości i ułożyć je w sposób nieregularny. Wzięłam sobie motyw kropek, wzięłam sobie gwiazdkę, małe kreseczki, wzięłam sobie takie elementy nieregularnych strzałek, rozłożyłam je tam, gdzie widziałam, że jest wolna po prostu przestrzeń. Oczywiście nie można tutaj przesadzić, chociaż tu naprawdę można pozwolić sobie na bardzo dużo. I początkowo taki był zamysł skończenia w ten sposób stylizacji. Ale ja sobie mówię, no zawsze się ozdabia ten paznokieć serdeczny. Nie mam teraz bardzo długich paznokci, więc mogę sobie trochę poszaleć i postanowiłam na wiosnę, na lato dla zachęty zrobić coś więcej. Na początku na paznokieć ten błękitny zaaplikowałam sobie dodatkowo folię transferową, po prostu odcisnęłam ją na warstwie dyspersyjnej utwardzonego lakieru hybrydowego. Jeżeli jeszcze czegoś o foliach transferowych nie wiecie, to przypominam, że na kanale jest cały filmik na ten temat. Następnie stwierdziłam, że nie no, jeszcze coś bym chciała. Chciałam pokazać Wam ten kolorek, ten jaśniutki karatepink jako bazę pod zdobienia, dlatego na nim nieco powtórzyłam zdobienie z poprzednich paznokci, z tego serdecznego, więc znów nieregularnie większością kolorów zrobiłam takie wzory, takie mazie na paznokciu małym. Pominęłam tym razem folię i przeszłam od razu do malowania czarnych elementów. W ten sposób możecie sobie zobaczyć, jak wyglądałaby wersja tego koloru koralowego, właśnie tego delikatnego różu, jako wersja bazowa zamiast bieli, a możecie też zobaczyć sobie, jak wygląda to zdobienie bez użycia folii transferowej, bo oczywiście jest to dodatek, który możecie pominąć. W ten sposób już stwierdziłam, że to jest to, że już wystarczy, że już nic więcej do tej kolekcji dodawać nie trzeba. Tak prezentuje się całe zdobienie, oczywiście na końcu przykrywamy je topem. Tym razem wybrałam top w połysku, ale słuchajcie, maty wyglądają pięknie. Takie zdobienie w macie, jeszcze pastelowe kolory, to jest również świetne rozwiązanie. Kusiło mnie, ale no trochę tego matu już tu było, więc teraz postanowiłam postawić na połysk. To już jest wszystko. Mam nadzieję, że to zdobienie Wam się spodobało. Tu widzicie całą kolekcję. Koniecznie w komentarzach napiszcie mi, który z tych kolorów podoba Wam się najbardziej. Myślę, że ja w tym przypadku nie jestem w stanie wybrać faworyta, no bo wiecie, kocham niebieski, ale piękny jest ten żółty, bo ostatnio mam manię na takie kolory, za to ten jaśniutki róż świetnie pasuje właśnie na lato do opalonej skóry. Dla mnie po prostu ta kolekcja jest w pakiecie, idealnie prezentuje się właśnie razem połączona. Oczywiście linki do wszystkich produktów macie na dole w opisie oraz na blogu. Wchodzicie w pierwszy link w opisie i tam wszystko się znajduje. W międzyczasie pojawiły się również inne propozycje na wzornikach. Mam nadzieję, że one również Was nieco zainspirują. Tam znalazł się motyw zwierzęcy przepleciony właśnie w kolorystyce pastelowej. Bardzo podobało mi się to połączenie i chciałam już je dla Was wykonać.
Ale jednak przekonał mnie taki mały miszmasz na paznokciach. To już jest wszystko, jeżeli chodzi o kolekcję Kinomaniak. Mam nadzieję, że Wam się podobało zdobienie. Czekam na Wasze komentarze i pozdrawiam ciepło. Trzymajcie się, pa pa!